Żółta fasolka szparagowa wyróżnia się delikatniejszym smakiem niż odmiana zielona. Najlepiej podawać ją w pysznej, a przy tym prostej wersji, z masłem i bułką tartą. Jak jednak ugotować żółtą fasolkę szparagową, by zachowała zarówno smak, jak i jędrność? Gotowanie żółtej fasolki szparagowej to bardzo prosta sprawa. Najpierw jednak należy oskubać ją z ogonków z obu stron. Kiedy to zrobimy, fasolkę trzeba dokładnie umyć. Na kilogram żółtej fasolki szparagowej należy przygotować garnek z około dwa litry wody. Płyn przyprawiamy dwa łyżeczkami soli i ewentualnie, dla lepszego smaku, jeden łyżeczką cukru. Żółtą fasolkę szparagową gotujemy do miękkości około piętnaście minut. Pilnujemy jednak, by nie była zbyt miękka i rozgotowana. Zasmażka do żółtej fasolki szparagowej, z masłem i bułką tartą. W międzyczasie przygotowujemy zasmażkę do żółtej fasolki szparagowej. Rozgrzewamy patelnię, wrzucamy masło. Kiedy całkowicie się roztopi i zacznie bulgotać, wrzucamy odrobinę, około jeden łyżeczki, bułki tartej, mieszamy i przysmażamy do zrumienienia. Odsączamy fasolkę z wody, układamy na talerzach i polewamy zasmażką. W ten sposób można błyskawicznie przygotować pyszną warzywną kolację. Jak zrobić fasolkę na zimę? Fasolka mamut w sosie pomidorowym odmiany fasolki szparagowej.